W tym filmie odpowiemy sobie na pytania, czym jest naród, jak obecnie wygląda struktura narodowościowa i wyznaniowa w Polsce i jak nasz kraj wygląda pod tym względem dla tle innych krajów europejskich. Zapraszam! Zacznijmy od wyjaśnienia sobie, czym w ogóle jest naród. A jest to trwała wspólnota ludzi związanych między innymi językiem, historią, kulturą i terytorium. I tak, narodowość polska kształtowała się przez wieki wśród ludzi zamieszkujących dorzecza Wisły i Odry. W ogóle nazwa naszego kraju wywodzi się od jednego z dawnych plemion – Polan. Przejdźmy do struktury narodowościowej. Na tle innych krajów europejskich Polska jest bardzo mało zróżnicowana pod względem narodowościowym. Wyniki Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pokazały, że wśród mieszkańców Polski dominuje ludność o jednorodnej polskiej tożsamości narodowej. Stanowią oni dziewięćdziesiąt sześć i dwadzieścia osiem setnych procent ogółu ludności. Jednocześnie polską i inną niż polska tożsamość narodową lub etniczną zadeklarowało dwa i pięćdziesiąt sześć setnych procent ludności, a osoby deklarujące wyłącznie niepolską przynależność narodową to jedynie jeden i trzynaście setnych procenta. Musisz wiedzieć, że jeszcze niecałe sto lat temu sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. W okresie międzywojennym Polska należała do krajów wielonarodowościowych, a mniejszości narodowe, przede wszystkim Ukraińcy, Żydzi, Białorusini i Niemcy, stanowili jedną trzecią jej mieszkańców. Główne przyczyny tego, że obecnie jesteśmy krajem mało zróżnicowanym narodowościowo, są druga wojna światowa. Przez nią i przez zbrodniczą politykę hitlerowskich Niemiec znacznie zmniejszyła się liczba Żydów i Romów. Drugi powód to powojenne przesiedlenie ludności i zmiana granic, która spowodowała, że znaczna część ludności, czy to białoruskiej, czy ukraińskiej, znalazła się poza terenem Polski. Jakie wobec tego mniejszości narodowe i etniczne zamieszkują nasz kraj? Zacznijmy od mniejszości narodowych. To grupy trwale zamieszkujące dane państwo, lecz różniące się od większości jego mieszkańców przynależnością narodową, a także językiem i kulturą. Do najliczniejszych mniejszości narodowych w Polsce należą Ukraińcy, Białorusini, Rosjanie, Niemcy i Wietnamczycy. Członkowie mniejszości etnicznych, w odróżnieniu od przedstawicieli mniejszości narodowych, nie utożsamiają się z narodem zamieszkującym inne państwo, ale zachowują historyczną, kulturową i językową odrębność wobec reszty mieszkańców kraju, w którym żyją. W Polsce najliczniejszą mniejszością etniczną są Łemkowie, zamieszkujący głównie zachodnią część naszego kraju. Niemal równie liczni są Romowie. Niewielu jest Tatarów i Karaimów.
Polacy nie są całkowicie jednolici pod względem kulturowym, dlatego w naszym kraju z różnych jego regionów wywodzą się różne społeczności etniczne. Najliczniejsi są Ślązacy i Kaszubi, ale mamy też Kurpiów, Łowiczan i Podhalan. Tradycje poszczególnych społeczności etnicznych to folklor, do którego zaliczamy chociażby oryginalne stroje, muzykę, rzemiosło artystyczne czy taniec. Obecnie są zauważalne przede wszystkim na obszarach wiejskich. W tym miejscu wspomnę tylko, że język kaszubski, którym posługują się Kaszubi, w dwa tysiące piątym roku został uznany za język regionalny, co oznacza, że można się nim posługiwać zarówno w urzędach, jak i w szkołach. W tym języku można nawet zdawać maturę. Przejdźmy do struktury wyznaniowej w Polsce. Tak jak i narodowościowo, Polska to kraj stosunkowo jednolity pod względem religii. Dawniej, jeszcze przed drugą wojną światową, Polska była krajem wielowyznaniowym, choć przeważali katolicy. Po wojnie, wraz ze zmianą struktury narodowościowej, ujednoliciła się też struktura wyznaniowa polskiego społeczeństwa. Podczas spisu ludności, jaki odbył się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ponad trzydzieści milionów osób zdecydowało się udzielić odpowiedzi dotyczącej przynależności do wyznania religijnego. Wynika z niego, że mamy siedemdziesiąt jeden i trzy dziesiąte procent katolików. Oprócz tego swoich wyznawców na terytorium Polski ma też Kościół prawosławny cztery dziesiąte procent czy Świadkowie Jehowy niecałe trzy dziesiąte procent. W naszym kraju od kilku stuleci żyją też muzułmanie, między innymi potomkowie Tatarów. Zamieszkują oni głównie wschodnie rejony Polski, na przykład Białystok, Sokółkę czy Bohoniki. Mamy też wyznawców judaizmu, a ich największe skupiska znajdują się w dużych miastach – Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu. A jak nasz kraj wypada na tle innych krajów Europy? Otóż większość krajów europejskich jest bardziej zróżnicowana narodowościowo i wyznaniowo. Europę zamieszkują przedstawiciele około stu narodów. Takimi wielonarodowymi państwami są chociażby Belgia, Słowacja czy Litwa, choć nadal dominuje w nich nie jeden naród. Z drugiej strony państwa, w których mniejszości narodowe stanowią niewielki odsetek ludności, to oprócz Polski chociażby Portugalia czy Grecja. Jeśli chodzi o religie wyznawane na naszym kontynencie, to dominuje chrześcijaństwo. Tradycyjnie jest ono podzielone na trzy odłamy. Katolicyzm to niemal czterdzieści procent Europejczyków zamieszkujących głównie zachodnią i środkową Europę. Będą to takie kraje jak Włochy, Francja, Hiszpania, Portugalia i Polska. Protestantyzm wyznawany głównie w Szwecji, Norwegii, Wielkiej Brytanii, Holandii i w Niemczech. I prawosławie, najbardziej rozpowszechnione na wschodzie Europy i na Półwyspie Bałkańskim, w takich krajach jak Bułgaria, Grecja czy Rumunia.
Oprócz chrześcijaństwa mamy też wielu wyznawców islamu. Żyją oni przede wszystkim w Albanii, Bośni i Hercegowinie, Macedonii Północnej, Kazachstanie, Turcji i na niektórych terenach w Rosji. Nasilona migracja powoduje, że muzułmanie stanowią coraz większy odsetek społeczeństw Francji, Wielkiej Brytanii i Niemiec. Od lat rośnie też liczba osób, które nie wyznają żadnej religii. W Niemczech czy w Czechach stanowią oni około trzydzieści pięć procent ludności. Na koniec pochylmy się jeszcze nad kulturową różnorodnością Polski. Mimo że to państwo jednolite narodowościowo, to w różnych rejonach odnajdziemy bogactwo zwyczajów czy tradycji. Niektóre z nich wiążą się z religią katolicką, ale też z innymi religiami czy kulturami mniejszości narodowych lub etnicznych. Zacznijmy od szopki krakowskiej. To konkurs, który odbywa się co roku w pierwszy czwartek grudnia na rynku głównym Krakowa. Te szopki są tworzone w specjalnym stylu nawiązującym do tradycji przenośnych teatrzyków bożonarodzeniowych z kukiełkami jako aktorami. Przypominają one krakowskie zabytki, ozdobione wieloma barwnymi detalami architektonicznymi i wieżyczkami. A to już Kazimierz, dawna żydowska dzielnica Krakowa. Tu od wielu lat odbywa się Festiwal Kultury Żydowskiej, będący największym i najbardziej prestiżowym wydarzeniem tego typu na świecie. Na wschodzie Polski, niedaleko Siemiatycz, znajduje się Święta Góra Grabarka. Jest to główne miejsce kultu wyznawców prawosławia. Od osiemnastego wieku pielgrzymi przynoszą tu krzyże oznaczające swoje cierpienia i troski. Z tego powodu znajdują się tu tysiące krzyży wykonanych z różnych materiałów. Z kolei na Podlasiu już pod koniec siedemnastego wieku osiedlili się Tatarzy. Wyróżniają ich półksiężyce, arabskie napisy na meczetach czy nagrobkach, a także charakterystyczne stroje i potrawy. Organizują oni liczne imprezy kulturalne, dzięki którym można lepiej poznać tradycje tej orientalnej mniejszości. Zapamiętaj najważniejsze. Obecnie Polska jest krajem niemal jednolitym narodowościowo i wyznaniowo. Zamieszkują ją głównie Polacy, w większości wyznawcy Kościoła katolickiego.